Mała dziewczynka siedziała na trawie i płakała, obejmując kolana ramionami. Uważała, że wydarzyła się wielka tragedia, bo jej balon pękł. Ten sam. Niebieski, dużych rozmiarów. Przypominał małą chmurkę, ale nie cieszył długo swojej właścicielki, pękając, gdy zahaczył o gałąź drzewa, obok którego przechodzili. Taisia była bardzo zasmucona. Rozpłakała się i powiedziała, że nie chce iść nigdzie dalej, że teraz nie potrzebuje urodzin. Kochanie, udało mi się cofnąć czas, zawołał znajomy głos. Ojciec stał naprzeciwko dziewczynki i trzymał w ręku dokładnie taki sam balon. Być może był nieco mniejszy, ale również niebieski i przypominający małą chmurę. Taisia roześmiała się i rzuciła ojcu na szyję, mocno go obejmując i dziękując, że przywrócił jej balon. Patrzyła na mamę i mówiła, że ich tata to prawdziwy czarodziej. W tamtej chwili wydawało jej się, że to magia, ale z biegiem lat przestała wierzyć w cuda. Przed ślubem Taisia nie mogła znaleźć sobie miejsca. Tak bardzo chciała, aby wszystko poszło idealnie. Bała się, że zapomni o czymś ważnym lub czegoś nie udźwignie. Dręczyło ją to, że na ślubie nie będzie jednej ważnej dla niej osoby. Bez tej osoby idealny dzień nie będzie możliwy, bez względu na to, jak bardzo by się starała i ile sił w to włoży, ojciec nie przyjdzie nie dlatego, że nie chciał, ale dlatego, że rak go nie oszczędził, szybko zabrał go do innego świata. Ta choroba przypominała Taisi żniwiarza, który swoją zatrutą kosą niszczy ludzkie życia. Dziewczyna nie rozumiała, według jakiej zasady on wybiera, komu pozwolić żyć dalej, a kogo kazać umrzeć, ale faktem jest, że ojca już nie ma. Minęło już dziesięć lat, a wydaje się, jakby to wydarzyło się wczoraj. Tata i mama bardzo się kochali i wychowywali swoją córkę w tej miłości, która otulała ich niczym magiczny kokon. Czuła się najszczęśliwszym dzieckiem na świecie i bardzo kochała swoich rodziców. Dziewczynka miała szczególną więź z ojcem. W dzieciństwie spędzała z nim więcej czasu niż z mamą. Z przyjemnością składała klocki i uczyła się naprawiać samochód i wykonywać drobne naprawy w domu. Gdy w szkole zaczęły się problemy i musiała stanąć w swojej obronie, tata uczył ją różnych technik samoobrony i dzielił się historiami ze swojego życia. Byli bardzo bliscy. Gdy u Tasi pojawiły się pytania o pierwszą miłość, pobiegła do ojca. Usiadła obok niego na kanapie i opowiedziała, że podoba jej się chłopiec, który w ogóle na nią nie zwraca uwagi. Ojciec pogłaskał ją po policzku i powiedział, że nie warto się martwić i przejmować niewartymi ludźmi. To po prostu nie jest twój człowiek, kochanie. Będzie inny, taki, który będzie nosił cię na rękach.
On będzie myślał tylko o tobie i będzie się tobą opiekował i będziecie razem szczęśliwi. A ten, który cię nie zauważa, to po prostu głupiec i kiedyś będzie żałował, że stracił taką księżniczkę. Ale wtedy już będzie za późno, bo ty nawet nie będziesz chciała na niego spojrzeć. Tasze przytuliła ojca i powiedziała, że on jest dla niej najlepszy. Ta rozmowa odbyła się krótko przed tym, jak nieszczęście dotknęło ich rodzinę. Ojcu zdiagnozowano nieoperacyjny guz. Taisia przypomniała sobie słowa ojca i ze smutkiem spojrzała na swoje odbicie w lustrze. Rano wyjdzie za mąż. Wcześniej, gdy ojciec był jeszcze żywy, wyobrażała sobie, jak prowadzi ją do ołtarza. Jak będzie promieniała ze szczęścia, trzymając się jego ręki, a teraz. Kochanie, wiem, o czym myślisz. Podeszła do niej mama. Taisia nawet nie zauważyła, kiedy mama weszła do pokoju i drgnęła ze zdziwienia. Też bardzo mi go brakuje, ale twój tata zawsze jest z nami. Obserwuje nas i nie zaaprobowałby, gdyby jego córka smuciła się i płakała przed tak ważnym wydarzeniem. Trzymaj się, kochanie. Wszystko będzie dobrze. Jutro zostaniesz szczęśliwą żoną. Paweł to dobry człowiek. Jestem pewna, że ojciec na pewno doceniłby twój wybór i go zaakceptował. Mama przytuliła Taisię, a po policzkach dziewczyny popłynęły łzy. Było jej tak gorzko i ciężko, że chciała płakać i uciec na księżyc. W duszy czuła taki ciężar, jakby coś się w niej rozrywało. Mama głaskała ją po włosach i szeptała, że wszystko się ułoży, a tata zawsze będzie ich strzegł, a ona szlochała i kiwała głową. Nagle przypomniała sobie, jak ojciec surowo spojrzał na pierwszego chłopaka, który zaprosił Taisię na randkę. Była to tylko wycieczka do kina, ale tata pokręcił głową i powiedział córce, że on nie uczyni cię szczęśliwą. Mężczyzna musi mieć silne ręce, a nie kobiece. A ten, widać, jest miękki. Tacy nie są przystosowani do pracy. Jak już podrośniesz, wybierzesz sobie narzeczonego i ja mu urządzę prawdziwy test. Jeśli przejdzie przez ogień i wodę, jak mówią, to znaczy, że on jest twoim mężem, a jeśli nie. Taisia śmiała się i mówiła tacie, że teraz mają inne wyobrażenia o męskości. Wielu mężczyzn zarabia siedząc w biurze na tyle, że mogą sobie pozwolić na zatrudnianie innych do ciężkiej pracy. Będą mieli delikatne ręce i raczej nie przejdą przez ogień i wodę, ale ojciec twierdził, że to nie jest prawdziwy mężczyzna, jeśli nie potrafi naciąć drewna i wbić gwoździa w ścianę. Wyleci on ze swojego biura jak korek i co wtedy? A jeśli nieszczęście nadejdzie, jeśli wszyscy będą musieli wyjść w pole orać? Ostrzegał córkę przed niewłaściwym wyborem.
Jej narzeczony, Paweł, praktycznie wszystko robił sam. Nawet zaczął budować dla nich dom własnymi rękami. Oczywiście przyjaciele pomagali, ale on się nie bał żadnej pracy. Paweł w czymś przypominał jej ojca i być może dlatego Taisia wybrała jego. Wcześniej nie wierzyła, gdy słyszała, że ojciec jest wzorem do naśladowania dla córki i że będzie szukać męża, kierując się swoim ojcem. Ale teraz zaczęła w to wierzyć, nadejdzie poranek, kiedy Taisia z narzeczonej stanie się żoną i zacznie tworzyć swoje przytulne gniazdko, swój rodzinny kąt, i łzy napływały jej do oczu. Przezwyciężając gorycz, Taisia spróbowała patrzeć na rzeczy z optymizmem. Wyjrzała przez okno, spojrzała na jasne niebo i uśmiechnęła się. Jeśli mnie widzisz, musisz wiedzieć, jak bardzo mi ciebie brakuje. Tak bardzo chciałabym, żebyś był przy mnie w tym dniu. Żebyś zawsze był przy mnie. Nie wytrzymując bólu, który ją rozrywał od środka, Taisia rozpłakała się. Łzy spływały po jej policzkach, zostawiając wilgotne ślady i parząc blizny, które nie goiły się na skatowanej duszy, mimo upływu lat, bo ojciec odszedł dziewięć lat temu. Zebrawszy siły i trochę się uspokoiwszy, Taisia wróciła do przygotowań. Czasu zostało już bardzo mało, a pracy było jeszcze bardzo dużo. I oto już słyszała walca Mendelssohna i poruszała się w kierunku swojego narzeczonego, który stał przy ołtarzu i uśmiechał się do niej. W myślach Taisia wyobraziła sobie, że ojciec jest obok niej, że trzyma go pod rękę i idzie z nim w rytm. Być może w tej chwili rzeczywiście był przy niej. Podczas bankietu prowadzący ogłosił, że nadszedł czas na wręczanie prezentów. Jako pierwsza wstała matka panny młodej. Spojrzała na córkę z uśmiechem, a w jej oczach błysnęły łzy. To jest prezent, którego nigdy nie zapomnisz, kochanie, powiedziała mama drżącym głosem. Do sali wpuszczono dziewięć dużych niebieskich balonów, tak jasnych i nasyconych, jak małe chmurki, a łzy znowu spłynęły po jej policzkach. A potem rozległ się znajomy głos z telewizora na ścianie. Cześć, moja droga. Jeśli oglądasz to wideo, to znaczy, że nie mogłem przyjść na twoją ślubną ceremonię, aby osobiście cię pozdrowić i pocałować. Tak się ułożyły okoliczności, ale jestem wdzięczny za każdą chwilę, którą mi życie podarowało. Cieszę się, że byłem na tej ziemi, że mam najwspanialszą żonę i córkę. Córkę, której bardzo się dumny i którą nadal kocham. W moim sercu na zawsze pozostaną wasze imiona z mamą. Ponieważ miłość jest wieczna, a ona nigdy nie umiera. Mam nadzieję, że nie zapomniałaś o trudnościach i poddałaś swojego narzeczonego próbie. Przepraszam, że musiałaś to robić sama. Nie wiem, czy będę mógł jakoś na was wpływać stamtąd.
Ojciec wskazał palcem w górę, sugerując niebo. Ale na pewno będę przy was i obserwować, aby żadne nieszczęścia was nie dotknęły, aby wszystkie przeciwności omijały was z daleka. Pamiętasz ten dzień, gdy pękł ci balon? Płakałaś, a moje serce pękało z bólu. Więc wtedy kupiłem jeszcze dziesięć takich balonów, na wszelki wypadek. Jeden nadmuchałem zamiast pękniętego i podarowałem ci, a dziewięć innych znalazłem dopiero teraz w kieszeni. I chcę, aby one, tak jak to wideo, stały się twoim ślubnym prezentem i przypomniały ci, że prawdziwa miłość nie umiera. Bądź szczęśliwa, moja mała. A teraz chcę zwrócić się do twojego wybranka. Po policzkach ojca popłynęły łzy. Rozumiał, co go czeka, wiedział, że nie będzie mógł osobiście pogratulować córce i każde słowo przychodziło mu z trudem, ale mówił, pokonując ból duszy. Przykro mi, że poznajemy się w taki sposób, że nie mogę przekazać ci części swojego życiowego doświadczenia, ale jestem pewien, że moja córka nie pomyliła się w wyborze. Ufam jej, zawsze jej ufałem. Chcę powiedzieć tylko jedno, strzeż jej jak źrenicy oka. Troszczcie się o siebie i kochajcie. Doceniajcie każdą chwilę, którą podarował wam los, bo inaczej się nie uda. Nie warto czekać na moment, gdy już nic od ciebie nie zależy. Po prostu ciesz się życiem i je doceniaj. Kochajcie się nawzajem. Jak po raz ostatni do drżenia w kolanach, do mrowienia w opuszkach palców, do gęsiej skórki, do zamglenia umysłu. Kochajcie się nawzajem i bądźcie szczęśliwi. A ja będę was obserwował i dawał kuksańce, jeśli zrobicie coś nie tak. Ojciec z trudem uśmiechnął się przez ból. To był szczery uśmiech, który mógł ofiarować tylko swojej córce. Cała sala była w łzach. Wszyscy obecni płakali i klaskali, a Paweł obejmował swoją ukochaną żonę, która szlochała ze szczęścia. Była szczęśliwa, że ojciec znalazł sposób, by być na jej ślubie, nawet jeśli nie w najlepszej kondycji, ale wsparł ją w ten radosny dzień. Wstała, podeszła do mamy i ją przytuliła. Dziękuję, wyszeptała Taisia. To był najlepszy ślubny prezent. Na sesji zdjęciowej młoda żona była bez makijażu, ale mimo to zdjęcia wyszły wspaniałe, ponieważ promieniała szczęściem, jej marzenie się spełniło, choć na krótko, znów była blisko swojego ukochanego tatusia.